Talia 64 Biedra 91,5 Udo do 52. Posiłek pierwszy: jajka na miękko w ilości dwóch sztuk. Tutaj jest jedno, drugie nadal jest w garnku i sałatkę zrobioną z roszponki, z serka twarogowego, szanowego, rzodkiewki i tutaj do tego wszystkiego jeszcze mam wodę z ogórków. Sok z ogórków kiszonych. Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci. To moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków, i każdy z nich jest na inny ważny dla ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak, żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii lżejsza Ty Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość e-mail na adres majka.mba.maupa.gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.